Monika Mrozowska, witam ciebie serdecznie.
Witam gorąco.
Co skłoniło cię, żeby zostać ambasadorką akcji Dotykam, Wygrywam?
Co mnie skłoniło? Wiesz co, my, myślę, że w ogóle taka świadomość dbania o siebie, badania się, samemu badania się, zanim... Ja, ja nie chcę, żeby to zabrzmiało w ten sposób, że to jest jakaś akcja, która wyklucza badania takie profesjonalne, chodzenie na U S G, chodzenie do lekarza. Natomiast to jest pierwszy etap i pierwszy moment, w którym my faktycznie możemy wykryć jakieś zmiany, które zachodzą w ciele. I ja jestem ogromną fanką w ogóle różnego rodzaju takich, nazwijmy to, domowych metod radzenia sobie z różnymi rzeczami. I jeżeli powstaje taka akcja, która w bardzo, bardzo taki naoczny sposób pokazuje, że w momencie, w którym my będziemy, bo to są proste, proste gesty, bo tam jest nawet ca- cała instrukcja, jak dokładnie tego samo, to samo badanie wykonać. Jeżeli my się jakby do tego przyzwyczaimy, że nawet pod prysznicem, czy nawet, nie wiem, wieczorem, smarując się jakimś kremem, po prostu będziemy sprawdzać, czy w naszym ciele zauważamy jakieś zmiany, to naprawdę możemy uniknąć bardzo poważnych i nieprzyjemnych konsekwencji.
Wciąż padają pytania, chciałem to pytanie bezpośrednio kieruję do ciebie jako do kobiety, do matki. Mamografia boli? Bo wciąż padają pytania w wyszukiwarkach, kobiety piszą, wpisują frazę, czy mamografia boli. Jak to jest? I to często jest strach właśnie przed badaniem. Irracjonalne, racjonalne?
Wiesz co, myślę, że to nie jest do końca irracjonalne, bo my w ogóle boimy się chodzić do lekarzy. Boimy się, myślę, nawet nie samej wizyty. Samo badanie mammograficzne, no myślę, że nie należy do najprzyjemniejszych, ale no nie mogłabym powiedzieć, że jest bolesne. Natomiast myślę, że to nie chodzi o sam ból związany z badaniem, tylko że my mamy taki lęk związany z tym, że my się boimy, co my możemy usłyszeć po takim badaniu. I że w dalszym ciągu żyjemy w takim przekonaniu, że lepiej żyć w niewiedzy e, i nie myśleć o tym, bo może jeżeli nikt nam tego nie powie, to nas w jakiś sposób ta choroba ominie, zamiast właśnie działać prewencyjnie i przynajmniej raz do roku takie badanie wykonywać.
Powiedz mi, bo jesteś aktorką, jesteście bardzo często narażeni na krytykę, złe opinie na temat wśród y, różnych ludzi. Jak, so, jak, jak sobie radzić z tą krytyką i czy przypłaciłaś to zdrowiem takie sytuacje? Czy w ogóle nie ma mowy w tym przypadku u ciebie o takich sytuacjach?
Całe szczęście od bardzo, bardzo długiego czasu nie ma takich sytuacji. Jeżeli pojawiają się takie sytuacje, to one są, e, żyją bardzo krótko. To jest dosłownie, nie wiem, dwa, trzy tygodnie. W tej chwili jest taka masa newsów, która się pojawia na temat różnych osób, że żeby to przeżyło odrobinę dłużej, to naprawdę trzeba być bardzo, bardzo popularną osobą. Ja, ja taką nie jestem. Natomiast faktycznie były takie momenty wiele lat temu w moim życiu, Kiedy myślę, że nie wpływało to bezpośrednio na moje zdrowie, natomiast bardzo mocno wpływało to na moje samopoczucie, które prawdopodobnie, gdyby taka sytuacja związana właśnie z takim komentowaniem mojego życia, z takim wchodzeniem z butami w moje życie, przeciągała się z tych tygodni do miesięcy, to myślę, że nie ma takiej osoby, która ma taką odporność psychiczną, żeby, żeby to znieść. Bo bardzo często my, będąc po tej drugiej stronie, komentując jakby życie danej osoby, naprawdę nie mamy świadomości tego, że ten nasz komentarz zwielokrotniony przez tysiące, miliony osób, on ma naprawdę e, ogromną siłę rażenia i naprawdę wywołuje, może nie fizyczny, ale wy-, wywołuje, wywołuje faktyczny ból.
Widzowie lubią sentymentalizm, l- widzowie lubią powroty. Już pewnie wiesz, o co chcę zapytać. Pytałem aktorki o Złotopolskich. Zapytam cię o rodzinę zastępczą. To jest serial, na którym się wychowałem. Załóżmy, pada taka propozycja, taki special, jeden czy dwa odcinki, tak jak było z przyjaciółmi. Weszłabyś to jak nóż w masło, czy mówisz, e, e.
Absolutnie bym weszła. Nie wiem, czy udałoby się odtworzyć tę atmosferę, która panowała wtedy na planie, ponieważ wielu aktorów z nami nie ma, odeszli w międzyczasie. Ale myślę, że jeżeli ktoś miałby na to jakiś ciekawy pomysł, to absolutnie. I tutaj, wiesz co, muszę nawiązać jakby do jednej rzeczy, bo wiele osób się zawsze przy okazji jakby tego serialu pyta mnie, a czy ja nie żałuję, że ja w zasadzie jestem aktorką jednego serialu i że jestem ciągle kojarzona z tą Majką i czegokolwiek nie zrobię, to jestem kojarzona z Majką.
Ale jakiego serialu?
No i cieszę się, że ty to powiedziałeś. <laughs>
Widzicie, czyta, czytam w myślach Monice. Dobrze, krótko. Polityka zdrowotna jako matka, tak czy nie?
Tak, absolutnie tak.
Edukacja, przepraszam.
Edukacja zdrowotna, tak, absolutnie tak. Natomiast żeby za tym hasłem nie szły puste słowa, tylko żeby faktycznie to było związane z edukacją.
Widzę, że masz bardzo letnią stylówkę, ale niestety jest jesień. Masz jakieś pomysły na jesienną handrę? A może jesteś jesieniarą i uwielbiasz ten czas, wiesz, kocyk, kawa, herbata, świeczki.
Wiesz co, nie jestem jesieniarą, ale jestem pogodzona z tym, na jakiej szerokości geograficznej żyję. Bardzo mi się podoba to, że mamy cztery pory roku i było lato, w tej chwili przyszła jesień i jestem ostatnią osobą, która będzie za dwa tygodnie mówić, o Boże, jest tak paskudnie, muszę gdzieś wyjechać. A może dlatego, że za parę dni wyjeżdżam i się jeszcze trochę tego słońca nachapię.
To w takim razie, jak będzie kolejna rozmowa, to Monika będzie opalona, jakby wróciła z ciepłych krajów, bo pewnie z nich wraca. Monika Mrozowska, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Kłaniam się, ja również.